Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LBPeasyter i witam was w drugim unboxingu na moim kanale. Dzisiaj unboxingować sobie będziemy tą postać. Nazywa się Yuri, tu ma napisane. Jest napisane tutaj, o tutaj. Yuri, może być odwrotnie, bo nie mam pewnych rzeczy, które by tak nie robiły. I zawieszkę tutaj jeszcze ma. To jest ogólnie na brylok. Zaraz wam pokażę, jak wygląda to, jak jest zawieszone, ale to chyba pod koniec, albo teraz zobaczę potem przy montowaniu. No i najważniejszą rzeczą w tym unboxingu to są mini Max do kolekcji. Ogólnie to są małe kubki, takie bardzo małe. I sobie je omówimy teraz. I otworzymy, rzecz jasna. Tu mamy Little napis LittleBigPlanet, może być odwrotnie, już mówię, że może być odwrotnie i pewnie tak będzie. I tutaj z tej strony mamy naszych najważniejszych takich postaci jak Sackboy, Gloria, Marvin czy Yuri. No i oczywiście też napis LittleBigPlanet. Tutaj mamy, nie wiem, czy jest dobrze teraz, czy na kamerze będzie dobrze, no ale przeczytam. Ale tu mamy napis Hello, welcome to LittleBigPlanet i tak dalej. Tu mamy littlebigplanet.com, a samego Sackboya, napis LittleBigPlanet i Game, czyli jaka firma to robiła. Tutaj z tej strony mamy to samo i z tej strony to mamy to samo. Natomiast tutaj mamy napis LittleBigPlanet Collectible Cups i z tej strony też nie chcę za bardzo tymi, bo nie chcę kubków uszkodzić. No, dobra, to teraz trzeba otworzyć kubki. No więc otwarcie jest tutaj. Nie było żadnej taśmy i nie wiem, czy w ogóle jest. No i teraz tak, mamy same kubki, zaraz zobaczymy, jak wygląda ją. Wszystko owinięte ładnie, żeby się nie zniszczyły. No i pierwszy kubek, jaki widzimy, to jest z Yuri. No ten, który przed chwilą kupiłem, znaczy pokazałem. Czyli to jest z tym i już widzę, że jest połamane. No nic, no ale tu jest jeszcze napisane 2011 Ski All Right Reserved. Oczywiście napis LittleBigPlanet i jeszcze kilka napisów ja i nasz Yuri. Dobra, kolejny kubek. Tu jest ten sam napis co wtedy. Tu mamy naszego Marvina. O, tak się prezentuje. Ja LittleBigPlanet na żółtym Play napis żółty. Tutaj mamy kubek z Glorią.
I tutaj jest ona oczywiście. Tu napis LittleBigPlanet. Ale tutaj to co wtedy, ja LittleBigPlanet, kilka napisów. Tylko wszędzie inny kolor i jakieś inne naklejki. Tutaj mamy samego Sackboya i napis LittleBigPlanet i ten sam napis. I on jest najlepszy chyba dla mnie, taki najfajniejszy. Tylko że są bardzo małe, no. Takie są. Nie wiem, może zaraz pokażę wam wideo, jak wygląda to na ile ma centymetrów, albo wam zaraz powiem. Dobra, kolejną rzeczą to jest jeszcze podstawki. Podstawki są tak zapakowane. W takim niezwykłym kartonie, tylko tutaj jeszcze ma radio. To tęczę, a z dołu już nic. Nie chcę za bardzo tak tego kręcić, bo nie chcę, żeby się coś potukło. I teraz nasze kubki otwieramy. I zobaczymy, jak one się prezentują. Myślę, że są spoko. Tak mi się wydaje. No więc tu jest nasz, znaczy kubki, talerze. Mogę się tam no poprawiam się teraz. Karton, kubek, kubek, karton, kubek, karton, jaki kubek, talerz, karton i tak dalej. Cztery talerzyki dostajemy. No i teraz tu można poustawiać sobie bardzo ciekawie, czyli 1, 2, 3, 4. No i nasze 4 kubki do picia, chociaż nie wiem, kto w nich pije. Jeszcze musiał się przyjrzeć tutaj z dołu. Tu mamy ten sam co wtedy, czyli 2011 Ski All Right Server. Oczywiście produkt nowy. Tak jak ostatnio mieliśmy problem, małą wpadkę, no ale ogólnie to jest tak. Dobra. Właściwie to tyle. No myślę, że kubki są spoko. I macie chyba, znaczy macie nagranie na początku, jak sobie, nie wiem, co tam będę robił, ale jak coś z tymi kubkami, spróbuję sobie coś do nich wlać czy coś. Ja na razie kubki odstawiam na inne miejsce. Tutaj sobie to wszystko spokojnie zostaje. Z kubkami na razie nie wiem, co z nimi zrobię. No zobaczcie, w ogóle z nich będę pił. Jeśli jest na początku klip taki inny, nie od Hej, cześć, witajcie, to na pewno z nich piłem. Ale czy taki jest, to już nie wiem. Zobaczę, jak będę montował. Czy taki dogram. No i nasza postać Yuri, ale to już pokazywałem wcześniej. Czyli nasz kubek wraz z postacią. Więc na Instagramie, link do mojego Instagrama jest w opisie i dodam w informacjach o sobie do mojego Instagrama jest właśnie zdjęcie. Znaczy, chyba jest już, jak to już oglądacie. No, i tutaj oczka fajne. No mi się podoba też. No.
Tak na marginesie to jeszcze sobie kupiłem iPada, ponieważ też jestem jakimś mniejszym kolekcjonerem, nie takim jak LBP. I nie jednego, tylko dwa. Więc na początku może widzieliście, jak się prezentuje na smyczy z LBP, ale nie wiem, czy to go powiesiłem wtedy, czy nie. Czy go powieszę, bo jeszcze nie nagrałem tych klipów. Więc tutaj ma nowe z metką. Ja tych metek nie będę odczepiał. Ja sobie kładę na półkę. Kiedy będzie pokazanie mojej kolekcji LBP? Ale to tak myślę, że pod koniec 2020 roku, kiedy tego sobie jeszcze nazbieram. No, a ogólnie to teraz... Co mogę powiedzieć? No, mi się ogólnie to wszystko rzeczy podobają, tylko myślałem, że kubki będą większe. Myślałem, że będę mógł z nich sobie normalnie pić, a jednak to nie będzie zwykłe picie. No więc ja to wszystko odkładam. Dobra. Myślę, że dzisiaj się jeszcze jeden film pojawił albo pojawi, nie wiem, bo dużo opisu dla niego będzie, do niego i nie wiem, więc tutaj pewności nie mam, może się już pojawił. No, więc ja byłem LBPeasyter, wy byliście moimi widzami. Hej!